Szłapka?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jesteśmy. Kilka słów ode mnie, jeszcze będą pytania jakieś to. Tak?
Tak.
Wszyscy gotowi?
Już?
Idziemy.
Tak?
Tak?
Dobrze, szanowni Państwo, na początek kilka słów ode mnie. Jeśli będą pytania, e, oczywiście chętnie odpowiem. Właśnie w tej chwili rozpoczyna się ostatnia w czasie polskiej prezydencji e, Rada Europejska. E, Jest pan premier oczywiście Donald Tusk. E, Przed tą radą odbyły się dwa spotkania. Pierwsze spotkanie w grupie państw bardzo jednoznacznie i twardo opowiadających się za tym, żeby, żeby Unia Europejska miała twardszą politykę migracyjną i bardziej stanowczą, jeśli chodzi o walkę z nielegalną migracją. W tym spotkaniu uczestniczyły między innymi Włochy, Niemcy, ale także Polska. czternaście państw łącznie w tym spotkaniu uczestniczyło. Wszyscy czujemy, że, że podejście całej Unii Europejskiej do migracji się bardzo mocno zmienia i w czasie polskiej prezydencji to było bardzo wyraźne. Drugie spotkanie, które się odbyło, to to jest to, od samego początku funkcjonowaliśmy w tym grupie, to są państwa bałtyckie, państwa nordyckie, z udziałem też Irlandii. Polska dołączyła w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do tej, do tej grupy. Dzisiaj to spotkanie odbywało się także z udziałem kanclerza Niemiec. To są państwa, które bardzo podobnie myślą w tych kategoriach odstraszania, osłabiania potencjału Rosji, wspierania Ukrainy, myślenia o wzmacnianiu obronności Unii Europejskiej, ale też kwestii migracyjnej. Teraz rozpoczyna się posiedzenie Rady Europejskiej. I myślę, że to, co jest najważniejsze, co, co należy powiedzieć o agendzie tego spotkania, to to, że to jest takie podsumowanie tego wszystkiego, co udało nam się zrobić w czasie, w czasie naszej prezydencji. Ważne tematy, które będą omawiane, to jest kwestia obronności, wzmocnienia wschodniej granicy Unii Europejskiej, kwestia programu SAFE, ale też to, na co my szczególnie zwracaliśmy od samego początku uwagę, to jest kwestia konkurencyjności, no i uproszczeń. W Polsce zajmujemy się kwestią deregulacji bardzo mocno. Ten proces, jak Państwo wiecie, idzie bardzo konsekwentnie, ale to tutaj też w Unii Europejskiej udało nam się przekonać od samego początku Komisję Europejską do tego, że deregulacja, uproszczenia, symplifikacja, jak to się tutaj mówi, jest ważna. I te akty prawne, które zostały położone w marcu na, do prac posiedzenia Rady, zostały przeprowadzone. I to jest początek. Także w czasie naszej prezydencji udało nam się zmienić myślenie w dwóch fundamentalnych sprawach. W kwestiach obronności i tutaj mamy wyraźny, wyraźny plus i sukces, jeśli chodzi o SAFE, i w kwestiach konkurencyjności i tu mamy konkretne akty prawne, jeśli chodzi o to funkcjonowanie, to, jest, to są omnibusy.
To tyle na, na, na to, co początek dnia, jak, jak wygląda i co się zapowiada. Jeśli są pytania.
Czy będzie próba przekonania Węgier i Słowacji do przyjęcia tego osiemnastego pakietu sankcji?
W czasie polskiej prezydencji w tym zakresie udało się kilka, kilka rzeczy zrobić. Po pierwsze, przedłużyliśmy piętnaście pakietów sankcji. To jest ważne, bo to nie było takie oczywiste na samym początku. Udało nam się wynegocjować dwa ważne pakiety sankcji. Pracujemy teraz nad osiemnastym. Tak jak w poprzednich yy, yy, pakietach sankcji, ja tu jestem optymistą. Pracujemy nad tym. Mam nadzieję, że zamkniemy to do, do końca polskiej prezydencji, a jak wiemy, zostało cztery dni, ale wydaje mi się, że będzie dobrze. To, co jest ważne, to też, i mówiła o tym przewodnicząca Komisji Europejskiej, dużą rolę polska prezydencja odegrała w tej zaproponowanej przez Komisję mapie drogowej odejściu od, od dostaw paliw kopalnych z Rosji. I to jest też jeden z ważnych elementów osłabiania, osłabiania potencjału, potencjału gospodarczego i w konsekwencji wojskowego Rosji. Pracujemy nad przekonaniem naszych partnerów w sprawie tego pakietu sankcji.
Sprawa migracji dalej jest trudna.
To, to jest, to jest sprawa, która, która zawsze będzie trudna, bo, to jest, bo, bo wywołuje emocje, ale myślę, że nasze podejście, które zaproponowaliśmy w październiku zeszłego roku, że naprawdę musimy zwracać uwagę na to, że migracja to jest też proces, który jest wykorzystywany w sposób cyniczny przez Rosję i Białoruś, to wszyscy już to rozumieją. Wcześniej nie, nie, nie było to oczywiste wśród państw europejskich. To się zaczęło pojawiać w konkluzjach. Wszyscy rozumieją, że to jest zagrożenie hybrydowe, że instrumentalizacja migracji jest problemem i że musimy ją w sposób bardzo stanowczy zwalczać. Więc no, zmienia się wyraźnie stanowisko całej Unii Europejskiej na takie bardziej stanowcze, jeśli chodzi o kwestie migracyjne. No, no Polska tutaj wyznacza, wyznacza w tym zakresie pewne trendy. No my bardzo mocno uszczelniliśmy naszą wschodnią granicę, zaproponowaliśmy nowe rozwiązania prawne, które są odbierane tutaj ze zrozumieniem.
A na co liczycie podczas
To, czego nie udało się zrobić, to kwestia Ukrainy i otwarcia negocjacji podczas polskiej prezydencji. Takie były plany.
Otwarcia pierwszego klastra, bo negocjacje zostały otwarte w roku.
Postępu w sprawie negocjacji z Ukrainą. Tu Węgry blokują, czy są jakieś rozmowy, aby, nie wiem, kreatywne rozwiązania, aby ominąć, po, otworzyć je niezależnie od decyzji Węgrów.
<clears throat> Znaczy my przez, przez tak, no, negocjacje zostały otwarte w czerwcu zeszłego roku w czasie belgijskiej prezydencji. Mówię o tych negocjacjach z Ukrainą i, i Mołdawią. Nam od samego początku zależało, żeby ten proces był, tak jak się tutaj mówi, merit-based, czyli żeby był czysto merytoryczny, bez, powiedziałbym, takich czysto politycznych blokad. Ja zachęcam przedstawicieli rządu węgierskiego do tego, żeby się spotkali z mniejszością węgierską na Ukrainie i zapytali, czy oni chcą być w Unii Europejskiej, czy nie chcą być w Unii Europejskiej, bo zapewniam, że Węgrzy z Ukrainy wolą być w Unii Europejskiej niż nie być, bo to tu jest ten powód, dla którego to jest blokowane. To, co my przez całą prezydencję robiliśmy, pracowaliśmy bardzo blisko z Komisją Europejską, z Komisją S K O S. Doprowadziliśmy wszystkie te procesy, mówimy tutaj o pierwszym klastrze, czyli sprawach fundamentalnych, do takiego momentu, że tutaj już jest tylko kwestia decyzji o zwołania, zwołaniu konferencji międzyrządowej. Ta decyzja może być podjęta, podjęta bardzo szybko. My będziemy jeszcze nad tym pracować najbliższe cztery dni. Jeśli to się nie uda, to będzie nad tym pracowała duńska prezydencja. Współpracowaliśmy też z duńską prezydencją, żeby ten, ten proces doprowadzić jak najdalej. To zrobiliśmy, co było możliwe w tych ramach. Ja przypominam, że żeby jeden klaster otworzyć, potrzebna jest trzykrotna decyzja z jednomyślnością, więc nie jest to proces prosty.
I nie ma frustracji spowodowanej właśnie no, stanowiskiem Viktora Orbana?
To, to nie jest kwestia frustracji, czy, czy my, my, my wykonywaliśmy swoją, swoją robotę najlepiej jak się dało. Komisja wykonywała, co się dało. Generalnie wszystko jest przygotowane do takiego momentu, że trzeba się tylko przekonać nawzajem. Pamiętam doskonale rok temu, to trochę więcej niż rok temu, kiedy, kiedy była decyzja o tym, żeby w ogóle otworzyć negocjacje akcesyjne z Ukrainą i Mołdawią. Też się wydawało do, do samego końca, że będzie to niemożliwe. Koniec końców udało się przekonać, czyli jakby ten proces pewnie pójdzie do przodu. No, musimy pracować nad tym, tu nie ma innego wyjścia.
Panie ministrze, jakiego efektu spodziewacie się po tym wspólnym liście z krajami bałtyckimi w sprawie wschodniej granicy?
No, znaczy podkreślamy to, że to jest inicjatywa, która jest dziś fundamentalna z punktu widzenia bezpieczeństwa Europy. I za każdym razem chcemy powtarzać naszym partnerom, że my ponosimy największe koszty tego, żeby cała Europa czuła się bezpiecznie. Więc to my przekonujemy naszych partnerów do tego, że trzeba wydawać więcej na obronność. To my przekonujemy i przeprowadzaliśmy tą sprawę, że trzeba inwestować w europejską obronność, stąd program SAFE. To my przekonujemy naszych partnerów, że my wszyscy, cała Europa musi ponosić koszty tego, żeby, żeby granica wschodnia była bezpieczna i silna infrastruktura była na tej granicy zbudowana. Dobre informacje ze wczorajszego szczytu NATO w Hadze. To jest wszystko element tej samej, tej samej układanki. Mamy być po prostu bezpieczni, bezpieczniejsi i myślę, że po tych sześciu miesiącach polskiej prezydencji w, w Europie już nikt nie ma wątpliwości, że wzięcie odpowiedzialności za nasze bezpieczeństwo powinno być naszym priorytetem.
Prezydent Andrzej Duda uważa, że rząd chce go postawić pod ścianą w kwestii ustawy wiatrakowej poprzez poprawkę o mrożeniu cen energii. Jak pan się do tego odniesie? Do słów prezydenta.
Znaczy, zadaniem rządu jest taka praca, żeby energia była jak najtańsza. I nad tym skupia się Ministerstwo Klimatu. Ustawa o odnawialnych źródłach energii, w tym energetyce wiatrowej, jest teraz procedowana w Sejmie i to jest jedyna Tak przygotowana ustawa teraz, która ma szansę bardzo szybko wejść i zostać podpisana przez prezydenta. To jest dobre rozwiązanie. To jest zamrożenie cen energii do końca roku. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby prezydent nie chciał się na to zgodzić. I nie jest, nie jest to żadne stawianie pod ścianą, to jest po prostu dobre rozwiązanie.
Prezydent,
I jakby, a naszym zadaniem jest to, żeby przygotowywać jak najlepsze rozwiązania. Tu nie ma, tu nie ma innych, innych, że tak powiem, takich podtekstów.
prezydent odpowiada, że premier musi pamiętać, że ja już kończę swoją kadencję. Jak pan to rozumie?
No ale <laughs> znaczy, jakby wszyscy musimy działać zgodnie z konstytucją. Rząd zgodnie z konstytucją jest odpowiedzialny za rządzenie zarówno w polityce zewnętrznej, jak i wewnętrznej. I obowiązkiem rządu jest przygotowywanie jak najlepszych dla obywateli rozwiązań. Zadania prezydenta są bardzo ściśle wypisane w konstytucji. Jednym z tych zadań jest też podpisywanie ustaw dobrych dla obywateli. To jest dobra ustawa. Do szóstego sierpnia prezydent jest, Andrzej Duda jest prezydentem. No i jakby nic go nie zwalnia z obowiązku wykonywania swoich, swoich zadań, więc jak przychodzi do niego ustawa po pełnym cyklu parlamentarnym, czyli z Senatu, no to no, musi dalej pracować do tego szóstego sierpnia, nic go z tego obowiązku nie zwalnia.
Zbliża się termin, kiedy zostaną odwieszone te sankcje nałożone, nie sankcje, taryfy celne nałożone przez Stany Zjednoczone na początku lipca. Jak wyglądają te rozmowy w tej kwestii porozumienia między Brukselą i Waszyngtonem? Czy to porozumienie z Hagi może w jakiś sposób pomóc? Bo słyszymy z kolei słowa Donalda Trumpa, że Hiszpania ma być ukarana podwójnie za to, że nie chce wydawać środków.
Wyłączną polityka handlowa jest kompetencją Komisji Europejskiej i myślę, że to Komisja powinna komunikować, jak wyglądają te rozmowy. Ja tutaj nie będę, nie chcę wchodzić w szczegóły.
Ale nie niepokoi się pan tym, że one tak długo trwają? Viktor Orban dzisiaj powiedział, że to dlatego, że Stany Zjednoczone mają mocnego negocjatora, a unijny negocjator jest słaby i kiepski.
No to jest opinia oczywiście Viktora, Viktora Orbana. Wszystkim nam powinno zależeć na tym, żeby, żeby bariery handlowe między sojusznikami, a jesteśmy przecież najbliższymi sojusznikami, znosić i żeby było ich jak najmniej, a żeby handel między transatlantycki między Stanami Zjednoczonymi a Europą był jak najsilniejszy, bo wszyscy na tym korzystamy. Skorzystają na tym Stany Zjednoczone, korzysta na tym Europa, korzysta na tym Polska. Wszyscy, wszystkim nam na tym powinno zależeć, więc ja trzymam kciuki i jakby będziemy wspierać oczywiście Komisję w tym, żeby te, żeby te wysiłki przyniosły jak najlepszy skutek.
Mister Szłapka, in English, please.
Minister, can we ask in English?
We want to ask about uh, uh, that uh, you haven't opened any clusters during the Polish presidency. Do you consider this as a failure of uh, Polish presidency?
We work very hard with the, uh, with the Commission, with Commissioner Marta Kos, and we did All we could on that regards, and everything is prepared to just to be signed. And uh, we have still six, uh, four days of the Polish presidency. We will work, we will work with our partners, with Hungarians, but if not, we will help the Danish presidency to, to work on that.
And,
Do you see any possibilities that Orban will unblock this negotiation during this time?
Uh, we will see. We are working with our Hungarian colleagues on this, on this topic.
and are you confident that you'll get a deal today on sanctions and on defence? Are you confident that you can get a deal on some of the thorniest issues today?
Sorry, once again. We are working on that.
On the transatlantic relations, what, how should the member states proceed, the, the E U Commission and the member states proceed, if there is no agreement by the ninth of July with the U S?
Uh, as you know, for trade negotiation, responsible is Commission, so I don't want to comment that.
But the member states should give guidance.
Panie ministrze, musimy już iść.
Okay, but we are, we are working, the Commission is working on that.
I jedno pytanie jeszcze. Minister Dariusz Klimczak uważa, że Szymon Hołownia powinien zająć się ciężką pracą w rządzie, powinien zostać wicepremierem. Czy będzie miejsce dla Szymona Hołowni jako wicepremiera w rządzie?
Uh, To jest pytanie o rekonstrukcję rządu. Ja już kilka razy mówiłem o tym, że kwestię rekonstrukcji będzie komunikował pan premier osobiście i na pewno w tej sprawie się wypowie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.